Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Jak widzicie, jesteśmy w Steal a Brainrot i dzisiaj będzie event, na którym jest szansa, że pojawi się nowy Strawberry Elephant. Jest szansa, że uda nam się go po prostu zgarnąć, ukraść, może niekoniecznie z czyjejś bazy, czy tutaj z mojej bazy, tylko po prostu będzie gdzieś tam sobie po tym dywanie chodził. Na to liczę, w to wierzę. Jeżeli wy też chcielibyście, żeby tak się stało, to zostawcie łapkę w górę, zasubujcie kanał z dzwonkiem tam na dole. A ja aktualnie idę sprawdzić jedną rzecz, mianowicie, czy trzymając tego oto truskawkowego słonia w naszych dłoniach i kręcąc kołem, poleci nam coś lepszego. Mam przygotowane 5 obrotów. Zobaczmy, zobaczmy. Wiecie, że tylko raz w życiu coś mi poleciało. Dobra, na początek beznadziejnie, spoko. Tak, ja wierzę. Chciałbym to Yin-Yang uderzenie. Najbardziej chciałbym to Yin-Yang uderzenie. No jeżeli chodzi o tego secreta, spoko. Ale nie ukrywam, że jakoś specjalnie mi na nim nie zależy. Na razie mamy same najgorsze możliwe rzeczy. Zostały nam jeszcze dwa obroty. Nic z tego. I ostatni, widzowie, no proszę, kurde, chłopie, ja mam słonia, mam słonia. A pierdziele, to nic nie wypada. W żadnym wypadku słoń nam tutaj nic nie zmienia. Spokojnie, to nie koniec testów. Idziemy tutaj do sklepu, kupujemy sobie secreta za 2400 robuxów. W ogóle nieopłacalny biznes, że tak to nazwę. Bierzemy słonia, ustawiamy go tuż obok tego secreta i zobaczmy. Zobaczmy, czy teraz coś lepszego nam poleci. Okej, okej. Pod hotspot, nieźle. Nie jest tragicznie, jest nawet nieźle. <clears throat> W ogóle ciekawostka, przez to, że ten słoń jest bloodrotem, bladrotem, w sensie ma tą taką dziwną edycję i zarabia więcej, to jak wejdę w indeks, widzicie, że on jest u mnie w bazie, prawda? To niestety ja go tutaj nie mam. Ja go nie mam w indeksie, dlatego że on nie jest podstawowy, tylko jest, wiecie, taki, no, jakiś bonusowy, że tak to nazwę. Natomiast ostatnio w komentarzach pisaliście mi o jeszcze jednej ważnej rzeczy. Mianowicie, jak widzicie, ja mam 14 rebirth i po tym 14 rebirthie jest coś fajnego do kupienia w sklepie, z czego rzekomo nie korzystam. Nie pamiętam, jak to się nazywało, ale paru z was, Piotrek, Kuba, Kacper, pisali mi o tym i to jest chyba to. Mina Subspace. Ukryj je w pobliżu naszej bazy, aby uzyskać dodatkową obronę w przypadku najlepszych brainrotów. Umieść maksymalnie dwa naraz. Kupmy to. Dobra, i zobaczmy, co to robi, bo ja nie mam żadnego pojęcia, co to robi. Załóżmy, że kładę to na słoniu. I co się teraz stanie, jak ktoś w to wdepnie? Nie wiem, ale idę sprawdzić. Jak powiedziałem, tak zrobiłem. Sami zobaczcie, co to coś robi. Całkowicie nam ziomeczka odrzuca, więc jest... No jest przydatne, okej, mogę wam przyznać rację. No, proszę państwa, nie wiem, czy widzicie, ale Yin-Yang już nam się tutaj zaczęło. Co prawda event jest za jakieś 30 minut, coś koło tego, dlatego jeszcze przed eventem chcę sobie skraftować te chicleteire bicleteire. W sensie zrobić z nimi rytuał. Prosiu, niech to działa. Działaj, no działaj! Działa, działa! Dobra, mamy to. To mi się pojawi? Gdzie mi się to pojawi? Jakieś rowerki chłopy jadą.
Jadą rowerki. Jest git. Ja pierdzielę, dobra, w końcu, w końcu, w końcu, w końcu zrobiłem rytuał. Jakbym dostał Yin Yang? Ile to daje? Ile to daje? 7 milionów! Nie wiem, to jest scam. To jest full scam. Weź to chociaż posprejuj. Mordo, mordo, posprejuj to chociaż. On nie sprayuje. On nic nie robi. No weź, psiknij. Nie psiknął. A ty, koleżko? No psiknij, no co ty robisz? Czemu ty psikasz tam? Psiknij tu. Ile mam jeszcze czasu? Ostatni gościu. Ostatni gościu. No to super. Kupujemy. No to ekstra. Los Chicleteiras. Mega scam, widzowie. Mega scam, ale oczywiście rozdamy. Rozdamy dla widza. Niech widz ma takiego. Tego hotspota też damy widzowi, bo czemu by nie? No i pytanie, czy coś jeszcze. Czy coś jeszcze tutaj bym dał widzowi? Może to. Może Lassisa bym dał widzowi. I tego słonia, jakbyście, nie wiem, dobili 50 tysięcy lajków, no to może też byśmy rozdali, nie? Wtedy byśmy przemyśleli taką opcję. Czyli tak, mamy takie trzy, to dorzućmy jeszcze te dwa Yin-Yangi i będzie super. Ty admin napisał. Dzień dobry, poranne ptaszki. Dzień dobry, dzień dobry, witam. Ej! Chłopco ugotował! To jest jakiś admin, chłopie, potrójny admin Lucky Block. Weź go psiknij, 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 psiknij admin Lucky Bloczka, psiknij. Czemu on nie psika? Ty psikniesz? Nie psika. Ja pierdzielę, ale by było. Jakbym dostał z psiknięciem? Nie, no znowu nie psiknął. To co wypadnie, chłopie, dla widza damy. No, nie psiknął. Co za łeb. Jest mega mocne. Fajne, fajne, kolego. Otwieram. Zobaczmy, co z tego może wypaść. Już mi się podoba ten event. Będzie bardzo dużo lucky bloków 6-7 chcę. Ej, chłopie, jakby dało te 6-7, musi je dać. Musi je dzisiaj dać. Siup. Screenek zrobiony i wysyłamy. <clears throat> Tylko zanim widzowie wbiją na serwer, to ja przyniosę sobie słonia tak, żeby był bezpieczny. Pościg dodany, mamy prawie 1000 reakcji. 3, 2, 1. Wrzucam ludziom link. Bubosław, dzień dobry, witam, dzień dobry. Bubosław jako pierwszy dołączył. Tutaj jeszcze jakiś kolejny koleżka. Zobaczmy, co ludzie mają. Ten ma Saminiego, coś tam się u niego kraftuje. Włoski nie ma niczego. Leon. Leon też ma taką bazę, że mógłby sobie ukraść. Proszę bardzo, proszę bardzo. Rufi Gangster. O kurde, tu trwa walka. Trwa walka. Kto wygra? Papa biegnie, biegnie włoski. Kradnij, kradnij włoski. Proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę bardzo. Zabrane. Los Chicleteira, czy będzie? Nie będzie, nie będzie. Dinozaur u Włosława. Rufi Gangster biegnie z hotspotem. Będzie go miał raczej. I zobaczmy, do kogo poleci ostatni. Do kogo poleci? O, jest walka, jest full walka. Ty, a jeszcze był telewizor. Kto ma telewizor? Ten ziomeczek ma telewizor. Fajnie, fajnie. Ja tu lubię, że właśnie wiecie, zawsze sobie jakiś tutaj inny widz coś zgarnie. Ty, <laughs> ale on ma otwartą bazę. No ja zaraz coś biorę od Leona. Chcę zobaczyć jego reakcję. Zabieram mu taboret, chłopie. Leon, chłopie, traci taboret i ma luz. Halo, Leon! Nie, Leon, chłopie, nie wiem, co się dzieje. Leon! Ej, bo okradają Leona! Leon, okradają cię! Ładuj go! Leon, co ty robisz? Nie, Leon stracił, nie stracona To jest tuchet. Nie zdążył go uderzyć. Hop go okradł. No to jest to ryzyko. No, czy ty trafisz dzisiaj? Dobra, brawo. Ten niebieski robi trik. On to będzie miał. Leci górą, leci górą. Dobrze, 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 dobrze. Ale on najbardziej fituje do tego skina, zobaczcie. Leci dobrze, leć, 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 leć. To jest jego baza? To jest jego baza, no to on to ma. Nie! Gościu go dywanem zmiótł. XD. O! Ktoś zabrał rower. Ten go zabrał. Bubosław. Bubosław Sigma. No i o to chodzi. On był jako pierwszy tutaj, nie? Miał najlepszy refleks, więc gratulacje, gratulacje. <clears throat> A moja baza, jak widzicie, w tym momencie jest kompletnie, ale to kompletnie pusta. Klikamy opuść. Ho, ho, ho. I spróbujmy ukraść coś na oficjalnych serwerach. Tutaj widzę lawaczki, widzę karalucha. O, patrz! Admin Lucky Block. Dawaj go. Ja to kradnę. Rakieta, chłopie! To jest widz w ogóle! Ale o kurde, mam działko. To moje działko? Nie wiem, czy to moje działko. Dobra, to moje działko, to moje działko. Jak wypadnie mi 6-7, oddaję widzowi. Jak wypadnie 6-7, oddaję to Szymokoksowi. Szymokoks, uwaga, uwaga! No to los tung, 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 citosy. No niestety, niestety, panie Szymokoks. Nie wiem, gdzie on jest. On tutaj biega sobie. Ty chcesz? Szymokoks? Tego? Long, tung, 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 Citosa? Zobaczmy, co odpisał. Nie. <laughs> Okej, tak myślałem. O, a odklejka ma tego. Bizonte, Jupitere, ale Ingianga. Ja go potrzebuję do indeksu. Kradnę. Tylko nie wiem, który to on. To może być ten Toilet FN. Ja pierdzielę, nie mam bladego pojęcia. Kradnij to, chłopie. Mamy! No i free. Co tam, mordeczko? Co tam? A to patrz, jakiś Michałek. Ty wszyscy gracze Steal a Brainrot to są fani Realu Madryt. Przysięgam. Wszyscy. A chwilę później stało się to. Czekaj! Co tu się zrespiło? Dawaj mi to, dawaj mi to. Nie, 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 daj mi to. Zostaw to, grafał! Czekaj, no jest dym. Czekaj, czekaj, kup to. Bij go. Bij Adriana. Do mnie to musi iść. Proszę, no nie bierz mi tego bułka, no! Co ty robisz? Adrian, zostaw! Adrian. Ty, bo zaraz mnie okradną. Czekaj, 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 czekaj! Zabierz to. Musi być moje, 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 musi być moje. Ja chcę mieć te mini 6-7. Let's go, baby. Proszę. Ja bym zaczarował to jakoś. Może zaniosę to na górę. O nie, otworzyłem. To nie patrzę. Nie patrzę, co leci. Widzowie, napiszcie, co według was poleci. Ja obstawiam 6-7, 6-7, no co za gówno. Sprzedaję. Od razu to sprzedaję. A może nie sprzedaję, może niech właśnie ludzie wiedzą, co wy chcecie mnie okraść? Co tu się dzieje? Ja wychodzę z tego serwera szybko, opuść. A następnie sprzedałem moje brainroty. Patrz, co tutaj jest, patrz, co gościu ma. Czekaj, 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 czekaj. Potrójne dinozaury, jeszcze ich nie miałem. Wchodzę do tej bazy. Dawaj to, dawaj to. Los Tortus, Los Tortus. Rakieta. Więzienie. Lecę, lecę a pełnej. Zostaw to. Nie, no Jula, ja cię proszę, ty gościu mi kradnie Giuseppe. Zostaw to! Nie! Dobra, już myślałem, że mnie okradnie. Dobra, jadę, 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 ja muszę to zdobyć. Ja muszę to zdobyć. Jak to zablokować? Karaluch sobie tako stoi.
Czekaj, czekaj, czekaj. Takiego też chcę. Jezu, ile rzeczy fajnych. I to bez admina. Oj, jednak nie bez admina, spoko. Admin był potrzebny, powtarzam, admin był potrzebny. Ale mamy La Cucaracze, bardzo fajnie. Drugi sekrecik, dzień dobry, witam chłopaczki i dziewczyny. Później spotkałem widza, który zdobył to. Patrzcie na to, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Powiedział mi, że to ma. Nie wiem jeszcze, że to ma. Ma Los 60. Aha, aha. Przecież ja bym go nie okradł. Czemu on wyszedł? A ten co ma? A ten ma Los Tortusa. A mogę go do indeksu? Mogę go do indeksu? Jasne. Let's go. Let's go. A ziomeczek zaraz wbije. Tylko niech on sobie to zabierze. Proszę bardzo, proszę bardzo. Dziękuję serdecznie. Ale fajnie im dało. Ja pierdzielę, widzowie, na pewno będziemy robili opening z tymi lucky blockami, bo one są jakieś potężne. Hashtag, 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 hashtag. Chłopie, ja nie rozumiem. Nie rozumiem, o co chodzi z hashtag, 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 hashtag. <laughs> Powiesz serek na odcinku. Nie powiem serek. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, widzowie, ale napiszcie mu serek w komentarzu. No dobrze. Kolega chyba nie wróci, ale widzieliście, widzowie, że to istnieje. A to oznacza, że idziemy tego szukać na serwerach. O! Admin! Admin dołączył! No i to mi się podoba, zaczynamy evencik, mordo! Jaki mam spot? Taki sam jak przed chwilą. Starting in 13 minutów. Startuj za 13 minutów, nie ma problemu, panie admin. Kurde, powiem wam, że zanim ten event się zacznie, to ja bym sobie jeszcze coś tutaj ukradł. Nawet takiego Tralelo Galaxy albo tego secrecika. Kolego, czy ty ogarniasz temacik? Nie wiem, zaraz się dowiem. Ragdoll, inverse, rakieta. Lecimy! Co ty, Kubuś, robisz? Nie bij mnie, Kubuś. Kubuś to widz. Kubuś to Sigma. Goni mnie ktoś, kto nie jest widzem! Aaa! Dobra, spokój tam. O, już mam wrogów tuż przed eventem, to mi się podoba. Ja to lubię. Właśnie lubię, jak jest to jakiś wróg i jest jakiś widz. Jak jest widz, to jest fajnie, jak jest wróg, to jest śmiesznie. Dobrze, dorzucamy sobie kolejnego sekrecika, trzeciego. Idziemy dalej. O, o, o! A tu fajne, 3 miliony daje. A to jeden Kubuś, tego nie okradnę. To widz, kurczaczki. 10 minutów pozostało, dzięki panie admin za informację. Za 13 sekund otwiera się baza. Dobra, jadę. Jadę z Jupiterem. Oj, kolega dał działko, kolega dał działko. Kasuj, kasuj! O, nie da się skasować. Rakieta i lecimy! Lecimy! O kurde, on jest za mną, on jest full za mną. Ragdoll, ragdoll, ragdoll na czekoladkę, ragdoll na czekoladkę. Mamy trzeciego Bizonte Jupiterę. Diamentowy do indeksu się przyda. Dziękuję serdecznie, chłopaki. Coś tam jeszcze macie? Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Dzień dobry, to jakaś klawiaturka widzę, że dla szefa. O, szef wyszedł z serwera, rozumiem. Zakręćmy sobie jeszcze kołem. Ja czuję, że to jest ten moment. Da. Da. Widzowie, musi dać. Lajkujcie, subujcie. Oj, da, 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 w końcu da, w końcu da, w końcu da. Tutaj do 3 razy sztuka, jak to się mówi, spokojnie, teraz nie da, ale teraz musi już dać. Tak matematycznie by wynikało, że... No właśnie, matematyka tutaj nie działa, dzięki. O stary! Wywaliło mi serwer i patrzcie, co tu jest. Tu jest jakiś potrójny job job sahur. Ja to muszę mieć. Jak ty się nazywasz? Bot 13. Ładuję tego chłopa. I może kradnę. Kradnę, póki chłopie nic się nie dzieje. Biorę to. Biorę to. Daj mi to, daj mi to. Chłopie, tak o! On mi okrada, ale ja mam tego jego. To jest git, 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 dobra wymiana. Chodź tu. Gdzie jest ten jego La Cucaracha? Ty, Sigma Boy. Sigma Boy na glebie. La Cucaracha też mu może ukradnę. Coś jeszcze ma? Kurde, chyba La Cucaracha biorę. Ładuj to. Chłopie, bez admina. Bez admina. Teraz z adminem.
Czekaj, inwers, ragdoll, jadę! Jadę z La Cucaraczą! Dobra, ty! To kto mi to zabrał? A patrz, gościu stoi w rogu. Ty, Sigma Bojek. Sigma Bojek, coś się tutaj nie pomyliło? Dawaj job do Jobstickosa. Los Jobsticos. Mega fajne, on coś do mnie pisze. Chłopcze, ty sam możesz popisać co najwyżej na gadu gadu. Weź się uspokój. Bardzo fajnie, Sigma Boy. Co robisz? Sam piszesz do mnie? Zostaw mnie, zostaw. To jest jego działko? Nie wiem, czy to jest jego działko, czy moje. Chyba moje, jest git. O kurde, Traktorino Dinosauro. Los Trala... Co to? Co to? Ja to chcę! Dawaj, podmianeczka, podmianeczka, podmianeczka. Co to jest? A ja, no, nie, to nie jest nic nowego, ale ja to chcę. Biorę, biorę. Robię akcję, widzowie. Potrzebuję dać mu rakietę. Rakieta! Dał mi hita. Ragdoll. Mam to! Mam to! Los Tralitos! Czekaj, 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 on się z kimś zamienił. Daję mu inwersa. Posuń się! Biegnij, gruby! Mamy to! Mamy, mamy! Kolejny chłopiec sekrecik. Ja jestem takim głosikiem. Widzowie, napiszcie Sigma w komentarzu. Sigma bambiczek. Patrz, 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 patrz. Nie zdążył się ze mną zamienić. Bardzo mi przykro, kolego. Ciekawe, czy to jest Polak. Bot. Bot nie wiem, czy jest Polakiem. Bot to może być każdy.
Bambiczek, siema, siema, bambiczek!
I czy wy to słyszeliście? Jakiś się bambiczek usłyszałem. Dałem mu ragdola. Dałem mu ragdola. Będę miał kolejnego. Widzowie! Ty słyszałem się bambiczek. Normalnie ktoś powiedział się bambiczek. Chłopie, słyszałem na Ole, goat dołączył! Chłop ma meduzę. Rakieta, wysyłaj go. Biegnę, biegnę. I dawaj mu, chłopie, inwersa. Jadę! Jadę do bazy! O kurde, iluk jest! Gonią mnie! Gonią mnie! Czekaj, nie tego walnął. Więzienie, to nie ten! Nie! Nie! Bot! Oplułem mikrofon i monitor. Co ty zrobiłeś, bot? Rób lód? <laughs> Rób lód. Czy ty, chłopcze, masz... A dobra, to ja będę mówił. Kradnę, ale słyszę Los Lucky Blocksy. Słyszę Los Lucky Blocksy. Niedobrze, niedobrze. Ale dobra, będę to miał, będę to miał. Będę miał kolejnego ziomka ukradniętego, tylko muszę biec po moje Los Lucky Blocks. Gdzie one są? Diamentowe! Dawaj to. Zostaw, zostaw! Co wy robicie? Moje to jest! Kupuj to. Nie no, jest lipa.
Jacob, jesteś najgorszy.
Co jesteś najgorszy? A czemu on mi tak <laughs> powiedział? Do mnie to idzie, do mnie to idzie. Zostaw to, bot. Mam to. Muszę mu to zabrać. On ma teraz najbliżej. Muszę mu dać tego, rakietę. Rakietę mu dałem. Dobra, będę to miał, będę to miał. Mam to! Let's go, baby! Let's go! Ten Sigma Boy robi akcję. Blokuje bazę. Czekaj, bo mi kradną Los Lucky Bloki. Kto mi je zabrał? Nie wiem. Sigma Boya muszę walnąć. Sigma Boya. Ragdoll, Ragdoll, Jasiu Real. Dobra. Chłopie! Ja jestem takim goatem. Dobra. On mi to ukradł? Nie, nie ukradł. Wywaliłem go ragdollem. A nie ukradł! Jak tak szybko on to ukradł? I wyszedł z serwera. Dobra, whatever. Mam, chłopie, tego. Diamentowego. Otwieram, widzu. Łapka w górę, subik z dzwonkiem, łapka w górę, subik z dzwonkiem, łapka w górę, subik z dzwonkiem, łapka w górę. Los TPT Tacos. Czekaj, kolejne adminy. Dawaj mi to. Dawaj mi to. Proszę, proszę, teraz złote, złote. No dawaj to! Nie oddam, nie oddam, nie oddam. Kurde, on ma ten dywan pieprzony, ale dobra, ja mam, chłopie, ja mam skilla.
Ja mam skilla, otwieram kolejnego, otwieram, widzu, dla was. Kolejny item, drym, dym, dym, drym, dym, dym, drym, dym, nie patrzę, nie patrzę, daj 6, 7, 6, 7, 6. Nie, no te ptaszki. Jest jak jest. Ci budują podest. Dobra, opuszczam serwer, bo na kolejnym może gdzieś pojawił się 6, 7. Patrz, Los Carcuritos. Bierz to Los Carcuritos. Kradnę to. Mr. Shadow. Nie widzę takiej nazwy, widzę. Dałem mu ragdola. Dałem mu ragdola, nie! Mam! Los Carcuritos ukradłem. Ale chłopie ze mnie Sigma. Ale fajnie. No i co tam, mordeczko? Co tam, ty, Mr. Shadow, poćwicz, Bambiku. Ale fajnie. Jak ja lubię te evenciki. Te evenciki, chłopie, to jest życie. Patrz. A dobra, to muzyczka. Myślałem, że jakaś nowa mutacja albo coś. Ajaj, by było, ale by było ugotowane. Zobaczmy. Lucky Block chyba się zrespił. Czy mi się wydaje? Los Lucky Block słyszę. Gdzie? Idą, idą. Biorę je. Do mnie, do mnie, do mnie. Może dostanę jakąś mutację. No, co to za jakiś poł-poł? Do mnie, do mnie. Bij poł-poła. Do mnie. Do mnie, idą do mnie. Walnij krab go. Baza otwarta. Nie, nie, nie. Blokuj bazę, blokuj bazę. Mam Los Lucky Blocksa. Kolejny. Kurde, ale ja to zbieram, ja chłopie. Tak, tak, cyk, pyk, pyk, cyk, pyk, pyk, cyk, pyk, pyk. Zbieram wszystko i... Nie, no nie to. Dlaczego ja mam takiego pecha? O kurde, tatuś wrócił. No, tatuś to wyszedł. Ten coś ma, ten coś ma, patrz. Krzesełka ma. Mbappe, ja to kradnę te krzesełka. Ładuję mu rakietę. Przepraszam, że Mbappe, tylko Robert Lewandowski. Tylko to jest on! Tylko Robert Lewandowski jest w więzieniu. Mam to! Dobra, tralelo, tralala. Czemu ludzie walczą o tralella? Przecież to jest zwykły ten, zwykły tralella, tralala. Nie, no żenada, żenada, bambiczki. Dawaj mi to, mam to. Chłopie, jakieś złote! Jakie złote! Daj, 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 daj. Zostaw to! Nugget! Do mnie to musi iść, do mnie to musi iść. Ale gołta mam kolejnego! Gdzie on się zrespił? Ja nie wiem, gdzie on się zrespił, ty. A, tutaj. 3,5 miliona, Los Carceritos. Ale baza! I dzisiaj to 6-7 widzowie wpada, więc oglądajcie do końca, bo naprawdę warto. A ja lecę, lecę jeszcze po dinozaury. Kupuj to! Mam to, mam to, mam to, idzie do mnie, idzie do mnie. Zostaw to! Dobra, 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 dobra. Kontroluję, nie kontroluję. Rakietę mu robię. Wywaliłem go, wywaliłem go, jest git, jest git. Zostaw to, panie dywan. Dobra, jest git, jest git, jest git. Idzie do mnie, idzie do mnie. 6 razy 6. Zostaw to. Proszę, buraczek! No ty jesteś normalny? Dobra, mamy to. Nie! No to jest niemożliwe. Co się ze mną dzieje? Nie! Ukradł mi to. Jest, zabrałem mu to. Nie, straciłem to. Stumble Person to kupił. Kto to kupił? Stumble Person. Muszę mu to ukraść, widzowie. Od tego zależy moja przyszłość. Mam to! To jest, chłopie, 6-7! 6-7 z dwoma mutacjami! Ja to wiem! Ja to wiem, że to jest 6-7! To jest ten moment! O kurde, to nie jest 6-7, ale jest fajne. Los Tortus jakiś OP. Los Tortus. Kradnę se te Los Nubinis, bo pasują do tego, wiecie, do aktualnego eventu. Tylko nie wiem, od kogo to ukradłem, chyba od Franka. Dobra, jest git, jest git, jest git, jest git, jest git. Tylko muszę iść kraść dalej, bo tam ludzie mają jakieś takie bloki. Baza mi się otwiera. I tako blok tu przeleciał. A tu kolejny. Muszę go ukraść. Antek Pros. Dobra, zaraz ukradniemy. Jezu, ile lucky bloków! Co tu się dzieje? Ale będzie otwierane potem, widzowie. Będzie taki opening. Ty no zostaw mi to! Person, uspokój się. O, la cucaraczy dostało. O, la cucaracha, la cucaracha. Stumble Person. Mówię coś do ciebie.
Mówię coś do ciebie. Daj mu tego, daj mu pajączka. Nie dał mu pajączka. Ale dobra, jest git, jest git, jest git. Secret Extinct Mateo. Kiedyś on był rzadki. Nie wiem, o co tu chodzi. Ten ziomal w ogóle nie pilnuje swojej bazy. Totalnie. Jakby ja nawet nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, ładuję mu ragdola. Był Franek? A on wyszedł już z serwera. Chłop się poddał. Dobra, nie wiem, czy widzieliście, widzowie, ale ten Stumble Person, ten tutaj. Patrzcie, co on ma u góry. Jobstickosy. Nie wiem, czy nie ma ich z jakąś edycją. Chyba nie. Ale dobra, no można go i tak okraść, nie? Baza się otwiera. Otworzyła się. Idealnie. Czekaj. Ragdoll, jak on się nazywał? Tak, Stumble Person. Dałem mu Ragdola. Let's go, baby. Let's go! I'm the pro. I'm the pro. Bro? Zobaczmy, co mamy. Admin Lucky Bloczek. Cyk, pyk, cyk, pyk. Admin Lucky Bloczek. Witam. No co za gówno, od razu sprzedaję, od razu sprzedaję. To się zrespiło? Bombardino Tortino się zrespiło? Ja tego nie chcę. Tego bym okradł. Antka Pro. Panie Antek Pro! Ja zabieram. Zabieram sobie takiego. Mam nadzieję, że to dla pani jest problem. Dziękuję serdecznie. Lucky Bloczek raz. Pyk. Za chwilę jeszcze sobie drugiego wezmę. Patrz, on jest inversed. Patrz, ktoś go okradł. Nie! Kto go okradł? Ten go okradł. Stumble Person. Stumble Persona też okradnę. Otworzył! Kotka dostał. Nie chcę tego kotka. Ale lipa. Tutaj mam te. Los Tortusy. Wjeżdżam. Bez żadnego admina. I może rozjeżdżam? Nie wiem. Chyba tak. Chyba, chłopie, to mam. No i git. Dobra, kolejny ten ukradziony. Let's go, baby. Let's go, baby. Okradają mnie. Okradają mnie, chłopie, full. Dobra, blokuję bazę. Ty, jakiś klej ma moje krzesełka. Dobra, zabrałem mu to. Jest git, jest git, jest git, jest git. Jeszcze jakbym to zabrał? Nie, nie wezmę. No chłop dostał jaila, ale go nie dostał. Jaki to jest scam event! Nie wytrzymam zaraz psychicznie. Może się uda, widzowie. Może się uda. Trzymajcie kciuki. Złote Los Jobsitos. To jest Sigma. Chłop biega jako ten, <laughs> jako tralala trala. Patrzę, czy coś jeszcze mogę ukraść. O kurde, jest ten. Jak ty się nazywasz? Anonim. On ma Los No My Hot Potatoes. Ja to full chcę. Lecę na pełnej. Prosiu, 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 prosiu. Szósteczka. Pyk, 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 pyk. Rakieta, ale w timing. Nie, nie! Dlaczego? Czy on wyszedł? On zdążył tak szybko wyjść. Co za łeb. Sprzedaję co nieco. Jakieś tipi takosy, jakieś tutaj inne złote i zmieniam jeszcze raz serwer, widzowie. Jeszcze raz opuszczam. Muszę coś więcej ukraść. Wierzę. Wy też musicie wierzyć. Los Tortus fajny. Los Lucky Blocks się zrespił. Może mi poleci. Może mi po prostu poleci z tego. O kurde, co się dzieje? Do mnie, do mnie, do mnie. Dostało coś. Ale dostało! Ale dostało efektów! Blokuję to. Nie? Nina, posuń się. Posuń się, Nina. Posuń się, mam to! Dobra, za ile się otwiera? Ej! Moja baza się już otwiera. Blokuję ją. Dobra, otwieramy to. 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7. Nie wiem co. 6, 7! Nie no, Lost TP, ale jakie miało mocne rzeczy. Jakby tu było 6-7, to by z 50 baniek miało to 6-7, przysięgam. Lucky Block, taki zwykły. Czy mi na nim zależy? Maybe baby, maybe baby. No tak sobie bym go, wiecie, for fun bym go wziął. Zostaw to, Johnny. Johnny! Ładuję mu ragdola, bo mnie wkurzył. Dobra, dawaj mi to. To też mi dawaj. Kupuj to. No czekaj, bo jakaś Nina mnie właśnie wydymała na Lucky Blocka. O, Nina, masz przerąbane. Kradnę to. Tylko że ja nie mam bladego pojęcia, jak ona wygląda.
Jakiego ma skina? Ale kradnę! Kradnę, chłopie, Lucky Bloczka. Cyk, pyk, dziękuję serdecznie. Co tam, Ruda? Co tam, co tam, co tam? Mamy go, otwieram, otwieram na jej oczach. Dzień dobry, witam. <laughs> Bambiczek, co bambiczek? Co bambiczek? Bambiczek, chłopie, w prime. A ja mam jeszcze jakiegoś Lucky Blocka złotego. Nawet nie wiem, co mam sprzedać, tego Alessio sprzedam. Sprzedaję go. Nie no, co mi leci? Czekaj, czekaj, ja sobie to kupię. Tu wszystko jest, tu wszystko jest, tu wszystko jest. Dobra, to a na dole może coś jeszcze mam? Nie, na dole też wszystko jest. Jeszcze mam jakieś Lucky Bloki. Nie wiem, skąd tu się bierze tyle tych Lucky Bloków w ogóle. Ja to chyba wszystko kradnę. Dobra, ten się zrespił, Turtoloni, tutaj coś się zrespiło. Dobra, opuszczam, szukam 6-7. Jeżeli liczysz, że się uda, lajkuj, subskrybuj. Proszę, widzu. Okradają mnie. Jak to się, widzowie, nie uda, to jest generalnie mega fail. Ale no może się uda. Co mi kradnie chłop? Siema, siema sami. Czekaj, pomóż mi. Która to ona? Chyba wyszła z serwera. Dobra, mamy to. Uratował mnie jeszcze widz. Dzięki, widzu. Chłopie, mam jakiegoś nowego secreta, 12 milionów. A to kto to mnie okradł? Ponczuś mnie okradł. Co to jest? Jakaś quesadilla krokodyla normalnie. 12 baniek. Siema, siema sami. Witam admina, witam admina, dzień dobry. New OG next week. Nowy OG w kolejnym tygodniu. Ja pierdzielę. Zamiast słonia będę miał coś nowego. Ale będą jaja, widzowie, za tydzień. 25 milionów ludzi gra. <laughs> Możecie napisać, czy też graliście. Co tu się dzieje? O, jeszcze imprezkę zaczął. Ale czemu mnie wczytuje na te same serwery? Ja naprawdę nie wiem. Nie wiem, może coś sobie stąd ukradnę i dopiero wtedy pójdę. Johnny, Johnny. Okradam Johnny'ego, Johnny'ego. O kurde, oni też mnie okradają. Może zdążę. Ty, Johnny spadł przy mnie. Przy mojej jej twarzy spadł Johnny. Johnny Gleba. Johnny Gleba. Chłop mi kradnie! Ponczuś! Ty nobie. Zostaw to. Dobra, Ponczuś to jest do odstrzału, nie? Przysięgam. Idę go znaleźć, tego Ponczusia. Coś tu muszę sprzedać. Sprzedam tego tygryska. Nigdy nie wiem, czemu ja go nie lubię, tego tygryska. Jakoś on mi w ogóle nie leży jako brainrot. Idę tego Ponczusia okraść. Przegiął. Bambiczka się nie okrada. Pamiętajcie o tym, widzowie. Bambiczek okrada was, ale bambiczka się nie okrada. Ty, jak Ponczuś się nazywa? Masz szczęście, stary, bo Los Lucky Block się zrespiło. Nie, nikt tego nie wziął. Otwórz to, zobacz, czy coś wartego. 6-7, 6-7 i go kradam. 6-7 i go okradam. 6-7, 6-7, 6-7. Nie ma 6-7, ja już sobie wejdę do bazy. Pozdro. Dzień dobry. Coś tutaj wypadło ci? Nie, nic ci nie wypadło, okej. To zabieram sobie Los Tung Tung Ting Titosa. Pozdro, stary. Ragdoll cyk pyk. Inwersik cyk pyk. I jedziemy! I jedziemy! Dobra, kolejny u mnie, kolejny fajny u mnie, kolejny fajny u mnie. Dużo tych fajnych u mnie, tego mogę sprzedać, bo ten już jest gorszy. Cyk, pyk, cyk, pyk. Patrz, i ten typ nie wie, że tutaj ma tego admin Lucky Blocka. Ja po niego idę. On go otwiera! Co to? Aha, no i co tam, nobie? Było mi dać, to ugotował. Mateo się respi, co mnie Mateo, chłopie? Gdzie jest mini 6-7? Nie ma, wychodzę. Patrzcie, dołączam i znowu mnie dołącza ten serwer. Czy nie? No tak, znowu jestem, chłopie, z Johnnym. Johnny na Palonie jest <laughs> na serwerze 24/7. O co z tym chodzi? Ponczuś mi ukradł, więc ja okradam Ponczusia. Tylko i wyłącznie dla zasady, widzowie. W ogóle tego nie potrzebuję, szczerze powiedziawszy. Ale nie ma tak. Nie ma tak, że ktoś Bambiczka będzie okradał. S? Bambiczek zawsze prime. W. I okradają mnie. Quesadilla krokodile mi ukrada, a ja akurat chciałem wyjść. Oj, chłopcze. Co ty, Johnny, robisz? Johnny, Johnny!
Johnny, Johnny, ja wychodzę z serwera. Co za łeb. A dziękuję wam, widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Lajkujcie, subujcie i na następnych trzymajcie się. Nie.